W każdym oknie Internorm możesz poczuć dbałość o szczegóły i głęboką pasję do produktu. Nasi inżynierowie z zaangażowaniem dążą do perfekcji w projektowaniu stolarki najwyższej jakości. Bogactwo doświadczenia firmy Internorm sięga wstecz ponad dziewięćdziesiąt lat, a duch innowacyjności towarzyszy firmie od początku aż do dziś. W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym Internorm wyprodukował pierwsze austriackie okna P C V. Od tego czasu stworzył wiele kolejnych innowacyjnych rozwiązań technologicznych i projektowych, którym przyświecał jeden cel, aby każdy dom stał się bardziej inteligentny, energooszczędny i bezpieczny. Nasze nowoczesne rozwiązania okienne oparte są na wielkoformatowych przeszkleniach i wąskich ramach, łącząc w sobie estetykę z funkcjonalnością. Dzięki temu okna stały się centrum zainteresowania współczesnej architektury. Okna Internorm tworzą wizualne połączenie wnętrza ze światem zewnętrznym i zapraszają naturalne światło dzienne do środka, dbając o zdrowie i jakość życia mieszkańców. Jesteśmy dumni z naszego wkładu w rozwój architektury. Tworzymy technologie oparte na przemyślanym designie i funkcjonalności. Nasze bezkompromisowe okucia okienne zapewniają maksymalne bezpieczeństwo, a rewolucyjna technologia i-Tech spełnia najwyższe wymagania pod względem designu, technologii, jakości i wygody. Dobre relacje z klientami są dla nas kluczowe, dlatego kompetencje specjalistów, szybka i profesjonalna obsługa oraz niezawodny montaż są priorytetowe dla nas i naszych partnerów. Bezkompromisowa obsługa płynie w naszej krwi. Jesteśmy zadowoleni tylko wtedy, kiedy nasi klienci są. Produkty Internorm to najwyższa jakość, indywidualne rozwiązania i sto procent produkcji w Austrii. Wszystko przemawia za Internorm.